Dzień dobry. Chciałem z tego miejsca zwrócić się do członków Kujawskiej Spółdzielni Mieszkaniowej. Nie wiem, czy wiecie, ale w tym budynku od 25 lutego tego roku mamy nowy zarząd naszej spółdzielni. Tak, mamy nowy, stary zarząd naszej spółdzielni. W dniu 22 lutego 2022 roku Rada Nadzorcza podjęła uchwałę o rozwiązaniu umowy o pracę z obecnym zarządem z powodu osiągnięcia wieku emerytalnego i przejścia na tę emeryturę oraz jednocześnie zawiązania nowej umowy o pracę na dotychczasowych warunkach z poprzednim zarządem. Nie mi oceniać, proszę Państwa, czy to jest zgodne z prawem, czy nie. Czytałem nasz statut naszej spółdzielni. On jest tak skonstruowany, że tam właściwie na ten temat nic nie ma. Jedyne, co jest napisane, to że Rada Nadzorcza wybiera zarząd. Czytałem kilka innych statutów, innych spółdzielni. Tam jest opisane, w jaki sposób to się robi, jak się powołuje komisję konkursową, warunki, jakie muszą spełniać kandydaci. U nas jest tylko, że Rada Nadzorcza wybiera zarząd spółdzielni, Kujawskiej Spółdzielni Mieszkaniowej. W ogóle ten statut to jest tak napisany, że nie zdziwiłbym się, jakby w pewnym momencie pojawiła się tam dziedziczność zarządu, a nawet i Rady Nadzorczej. Żeby było ciekawiej, zarząd spółdzielni, Kujawskiej Spółdzielni Mieszkaniowej postępuje niezgodnie z prawem, gdyż na stronie internetowej nie publikuje uchwał Rady Nadzorczej, do czego zobowiązuje ich ustawa o spółdzielniach. Ja, żeby dotrzeć do tej uchwały, musiałem napisać specjalny wniosek o tę uchwałę i jeszcze, żeby ją otrzymać, kazano mi zapłacić pieniądze. Dlatego ja sobie poszedłem i tylko tę uchwałę przeczytałem. Szkoda mi było wydawać niepotrzebnie kasy.
Ale nawet w protokole z posiedzenia tej Rady Nadzorczej sprawa wyboru nowego zarządu została ukryta. Jak widać w protokole Rady Nadzorczej z tego posiedzenia, sprawa odwołania i powołania nowego zarządu została ukryta pod punktem sprawy pracownicze. Także, drodzy członkowie Kujawskiej Spółdzielni Mieszkaniowej, mamy teraz zarząd sprawowany przez emerytów, więc należy się tylko modlić o ich zdrowie, żeby mogli nam rządzić dożywotnio. Dużo zdrowia życzę zarządowi Kujawskiej Spółdzielni Mieszkaniowej.